Misiu,
Co?
a dzisiaj Dzień Dziecka jest.
Mhm.
No,
No co?
wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
No,
No co?
no a ja?
Że, że co, ja mam ci życzenia składać? No ale ty nie jesteś dzieckiem.
Jak to nie? Wszyscy jesteśmy dziećmi. Ja ci złożyłam życzenia.
Ja nie lubię dzieci, wiesz o tym. Musisz się zdecydować, czy chcesz być dzieckiem i żebym cię nie lubił, czy chcesz, żebym cię lubił jako normalną, dorosłą kobietę. Tak czy inaczej życzeń ci nie złożę, bo nie składam życzeń z okazji Dnia Dziecka ani tym, których nie lubię, ani tym, którzy nie są dziećmi.
Oj, misiu, każdy z nas czuje się dzieckiem i nie mów mi, że ty tak nie masz. Każdy ma potrzebę bezpieczeństwa, beztroski, radosnej spontaniczności. Każdy gdzieś tam w środku pielęgnuje swoje dziecinne marzenia i tęskni do prostego, życzliwego świata pełnego kochających ludzi, piękna i dobroci. Chyba nie odmówisz nam prawa do tego króciutkiego, choćby i złudnego powrotu do dzieciństwa. Wystarczy tylko, że złożymy sobie życzenia. Podarujmy sobie tę odrobinę złudzeń.
Ej no, wasz dyżur jest sprzątania, kibel brudny, jakieś łoniaki we wannie leżą, weźcie się za to wreszcie. Skończył się kurde Dzień Dziecka.
Misiu,
Co?
ogól wąsy.
Nie.
No weź.
Nie. To moje wąsy i nie ogolę.
No weź.
Nie.
No ale ja cię tak ślicznie proszę.
Tak mi codziennie będziesz jęczeć?
Mhm.
To nic ci to nie da. Ja noszę wąsy, bo kocham przygodę.
A nie możesz kochać przygody bez wąsów?
Nie, tu chodzi o moje młodzieńcze ideały i wzorce.
No tak, twoim idolem jest Kmicic.
No właśnie, a Kmicic miał wąsy.
Ale ty możesz być takim współczesnym Kmicicem, bez wąsów.
O nie.
Mamo, mamo, mam wąsy, jestem Kmicic.
Dwadzieścia lat czekałem, aż mi urosną wąsy i będą mi przypominać o przygodzie. Nie pozbędę się ich teraz. Cześć Daniel, mieszkamy po czterdzieści cztery, jeśli to jest to, co chciałeś. No, no, no cześć.
Dlaczego Daniel zawsze dzwoni, zanim do nas przyjdzie i pyta o numer domu? Nie może sobie zapisać?
A to taki zwyczaj, każdy zawsze dzwoni i pyta.
Daniel, powiedz mu coś. On nie chce zgolić wąsów, bo kocha przygodę.
Co? Jaką przygodę? Dla niego przygoda to zaciąć się w palec o kartkę przy sortowaniu papierów we firmie.
Nie masz wąsów, to siedź cicho. Facetom rosną wąsy, tylko kobietom nie rosną.
Nieprawda, Winnetou też nie miał wąsów.
I kapitan Klos.
I Kopernik.
Kopernik była kobietą. Prawdziwy mężczyzna musi mieć wąsy.
Jak zgolisz wąsy, to przestanę do ciebie mówić misiu, a zacznę prawdziwy mężczyzno.
Wolę być prawdziwym mężczyzną zwanym misiem, niż misiem zwanym prawdziwym mężczyzną.
No weź, misiu.
No weź, misiu.
Przestańcie mi zawracać głowę.
Rozsierdził się.
Co?
Rozsierdził się. Kmicic też był charakternik.